Jan Brzechwa, wiersze. Żuk. Do Biedronki przyszedł żuk. W okieneczko puk, puk, puk. Panieneczka widzi żuka. Czego pan tu u mnie szuka? Skoczył żuk jak polny konik. Z galanterią zdjął melonik. I powiada: wstań, Biedronko, wyjdź, Biedronko, przyjdź na słonko. Wezmę ciebie aż na łączkę i poproszę o twą rączkę. Oburzyła się Biedronka. Niech pan tutaj się nie błąka. Niech pan zmiata i nie lata i zostawi lepiej mnie, bo ja jestem piegowata, a pan nie. Powiedziała, co wiedziała i czym prędzej odleciała. Poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem, bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka. Kłamczucha. Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra, Bronka, zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada. I w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, kłamczucha.
To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło. Całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym. Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie. Entliczek, pentliczek. Entliczek, pentliczek, czerwony stoliczek, a na tym stoliczku pleciony koszyczek. W koszyczku jabłuszko, w jabłuszku robaczek, a na tym robaczku zielony kubraczek. Powiada robaczek, i dziadek, i babka, i ojciec, i matka jadali wciąż jabłka. A ja już nie mogę, już dosyć, już basta, mam chęć na bewsztyczek. I poszedł do miasta. Szedł tydzień, a jednak nie zmienił zamiaru. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do baru. Są w barach, wiadomo, zwyczaje utarte. Podchodzi doń kelner, podaje mu kartę. A w karcie? Okropność! Przyznacie to sami. Jest zupa jabłkowa i knedle z jabłkami. Duszone są jabłka, pieczone są jabłka i z jabłek szarlotka i placek i babka. No widzisz, robaczku, i gdzie twój bewsztyczek? Entliczek, pentliczek, czerwony stoliczek.
Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Poproszę mleka pięć deka.
Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie.
Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą. A przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki.
Co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w brytwannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.